Dzień dobry wszystkim. Ładnie, pięknie.
Witamy, witamy pana profesora.
Ja też witam.
Ja już zdążyłam zakupy zrobić.
O, wigilijne i świąteczne.
Jasnej gwiazdy i wszystko.
O matko, ale wystawa.
Szczytny cel to trzeba dużo kupować.
Diablica?
Ja mam ciężki sprzęt, panie profesorze, ciężki sprzęt.
Ślicznie, o, armia polska jest. Tak, fajnie.
Żeby ci to nie wyszło w czasie.
No. Właśnie chciałam pociągnąć, ale tak się trzyma, że to
Przybyłych gości serdecznie witamy. Na noc niezwykłą, noc miłości i pojednania zapraszamy.
Są święta w naszym kalendarzu najdroższe i najbliższe, bo wywołują falę marzeń, najczulszych i najmilszych. Ich dziwny czar ten nastrój stwarza, dla życia najważniejszy. Rozlewa się na ludzkich twarzach uśmiechem najpiękniejszym. Ten nastrój wszystkim się udziela, ogarnia serca, duszę, radością szczęścia i wesela i czystych, wielkich wzruszeń.
Bracia, bracia, prędko wstawajcie i w szybkiej ucieczce ratunku szukajcie. Łuna wielka z nieba bije, niech się chowa ten, kto żyje.
Hej chłopaki, nieboraki, chyba cud się wydarzył jaki. Co tam tak daleko świeci?
Nie pamiętam wcale, żeby moje oczy widziały takie dziwne noce jak dzisiejsze.
Boże, Boże, słońce świeci, święte wojsko z nieba leci. Aniołów pełno wszędzie, pewno koniec świata będzie.
Przymierzyli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze, Tobie z serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chrystus się wam narodził w Betlejem, nie bardzo podłym mieście. Narodził się w ubóstwie Pan wszego stworzenia. I złóżmy mu, śpiewajcie aniołowie, pasterze grajcie mu, kłaniajcie się królowie, nie budźcie go ze snu. Śpiewajcie aniołowie, pasterze grajcie mu.
Zastępy aniołów zstąpiły z nieba, głosząc wokół nowinę wielką. Trzech królów wielkich ją usłyszało i do Betlejem za gwiazdą złotą podążało. Idą ze wschodu i niosą dary.
Niesiemy mirrę, kadzidło i złoto. Robimy to z wielką ochotą. Wędrowaliśmy już długo, aż przyszliśmy do tej krainy. Przywiodły nas tu nasze serca do małej dzieciny.
W taką noc i droga jest lekką.
W taką noc i sił nie brakuje.
W taką noc serce się raduje.
Gwiazda nas tu prowadziła do Twej biednej szopy. Składam dar swój oraz serce pod Twe małe stopy. Oto korona ze złota cała, by Boża dziecina biedy nie zaznała.
Przyjmij, Panie, dziecię małe, złoto i korony. Tyś jest królem tego świata, przyjm nasze pokłony. Oto mirra, żywica z drzew zebrana, niech leczy i chroni niebiańskiego Pana.
Oto kadzidło wonne i dymiące, kojący zapach wokół roznoszące. To kadzidło przyjmij na przebłaganie za tych, którym obca pokora, by miłość zawsze, na zawsze przyszła, a pycha precz odeszła.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony.
Ale ktoś tu jeszcze zdąża pokłon dzieciąteczku złożyć.
To my ludzie jesteśmy pokoleniem lotów kosmicznych i elektrowni jądrowych. Żyjąc w dobie wysokich technologii i fantastycznych wynalazków, tracimy z oczu cel najważniejszy, którym jest miłość.
Nasz świat pogrąża w chaosie, tyle w nim okrucieństwa, wojen i głodu.
Znowu ludzie płaczą, dzieciska popiskują, a wszystko dlatego, że się nie miłują. Grzeszą, życie marnują.
Gęby ich uśmiechu zapomniały. W złość się poubierały.
O, wydaje mi się, że wszystko idzie w dobrym kierunku. Ziemia w grzechu jest pogrążona.
Grzeszy ojciec, grzeszy matka, grzeszy babka i prababka, sąsiad, dziadek i pradziadek. Grzeszy student ze Szczecina, ledwo z łóżka wstać
zaczyna.
To szczególnie piekło cieszy, gdy ludzie zło robią, bo wtedy na widły szybko zarobią.
Wszyscy święci dziś balują w niebie. Bóg Archanioła wzywa do siebie.
Tak, sam widziałem, gdy ludziska od nieba bram odganiałem. Pan Bóg chce syna swego dawać, żeby ludzi zbawiać. <laughs>
Trzeba piekło ratować, ludzi w szeregi werbować, bo on gotów piekło zrujnować i nie daj Boże zreformować. Szybko, durnie zakazani, zakasać rękawy, ogarniać zło. Czy żeby tylko piekło nie zrujnować. Co to słychać? Co to za śpiewania? Czy tak ma się skończyć piekło panowania? Wy durnie wygadajcie, spóźniliście się!
Czy wiecie, co tutaj się dzieje? Oto Bóg wielki maleńkim człowiekiem się stał. Wśród słabych ludzi zamieszkał i miłość im dał.
Miłość wszystko wybacza. Miłość wszystko naprawia. Miłość wszystko wyjaśnia. Miłość leczy.
Bez tej miłości, która służy, wybacza i nie zapomina. I zawsze jest gotowa do wspaniałomyślnego dawania. Bez miłości drugiego człowieka nie będzie dobrego świata.
Przekonajmy ludzi, by swe serca otworzyli, by dziecina, gdy na świat przyszła, miłość w nie wlała.
Ta miłość we współczesnym świecie da moc wytrwania i sens ludzkiemu życiu. Miłość musi wygrać!
Miłość musi wygrać!
Pokłoniliśmy się Panu, zaśpiewaliśmy skocznie, tak jak to robią w Szczecinie studenci WSP corocznie. Dziękujemy gościom miłym i w dniu Bożego Narodzenia chcemy Wam złożyć życzenia, by domy Wasze dekorowały miłość, życzliwość i nadzieja. Niech wzięty do ręki opłatek pozwoli Wam dostrzec w drugim człowieku człowieka.
Człowieka!
Pani Dziekon, z życzeniami od wszystkich studentów.
Mimo mojego stroju chciałbym naprawdę od serca podziękować wszystkim za udział w naszych jasełkach. Szczególnie chciałem podziękować Ewelince i Tomkowi, którzy wsparli nas tutaj muzycznie. W imieniu swoim, samorządu całego i właśnie też Eweliny i Tomka chciałbym podziękować za przeprowadzoną zbiórkę, która wspomoże rehabilitację ich córki, Lenki. Niestety Lenka nie mogła przybyć dzisiaj, ponieważ zachorowała. Na złość chyba. Ewelinko, pozwól przyjąć, tu jest taki mały prezent. Ewelina zobowiązała się, że nagra moment przekazania i udostępni na naszej stronie. Trzymamy Cię za słowo.
Dziękuję bardzo wszystkim.
Pieniążki, które zostały zebrane, zostaną przelane na konto Fundacji Pomocy dla Lenki. Dziękuję.
Bardzo gorąco dziękuję.
Zapraszamy również teraz na poczęstunek. Stoły są suto zastawione. Uginają się tak od łokci. Życzymy smacznego. Jednocześnie prosimy, zachowajmy tą salę jako takie miejsce tu w tej chwili naszego wigilijnego spotkania. Oj, ktoś tutaj jeszcze z boku zmierza. Nie mieliśmy tego aktora w scenariuszu, ale...
Ten aktor jest co roku, proszę Państwa. Chciałabym Państwu złożyć jak najserdeczniejsze życzenia świąteczne, spokoju, pomyślności, nadziei. Także wszystkiego najlepszego. Chciałabym bardzo, bardzo serdecznie podziękować dzisiejszym aktorom. Reżysera prosimy tu na środek. To jest tak zwany cichy reżyser. Proszę Państwa, wczoraj widziałam, jak tutaj dekorowali, starali się nasi studenci ukochani. Co to będzie, ja co roku przeżywam, prawda? Co to będzie, jak ich nie będzie? Nieliczny rok, ale widzę, że i drugi rok wspomagał, także dziękujemy bardzo. Następcy rosną. Fajnie, żeby na drugi rok i pierwszy rok się tutaj z nami dołączył do wspólnego świętowania. Jeszcze raz zdrowych, wesołych świąt dla Państwa i Państwa najbliższych. Szczęśliwego nowego roku. O, absolwenci patrzą, tak? <laughs> Podobało się?
Podobało się w roku ubiegłym, również było ślicznie. Co roku jeden rok drugi przebija, jest jeszcze piękniej.
Ładna kokardka, prawda?
Wszystkiego najlepszego w nowym roku, bo się nie spotykamy, aby ten nowy rok był bardzo szczęśliwy dla wszystkich i dla Ines też.
Powiesimy na choince, prawda?
<laughs> Dużo słonecznych dni. Absolwentom życzymy, żeby napisali pracę na same piątki. No i żeby oczywiście dalej pozostali na studiach magisterskich. Słoneczne dni i słodkie dni. Także zaraz poczęstuję Państwa nie opłatkiem, a cukierkiem. Opłatek był na święta, a cukierek jest na nowy rok. Tyle słodyczy, ile w tych cukierkach. Wszystkiego najlepszego. Diable. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję. Dziękuję.
Dziękuję. Widzisz, jakiego masz lizaka fajnego? Który prezent jest fajniejszy? Otworzyć ci? Co? Potrzymać? Co? Otworzyć? Proszę. Dobre.
5 minut dla fotoreporterów, gdyby ktoś chciał.
Widzisz, jakie diabły? Idziemy dotknąć rogu? Nie? A aniołka? Nie.